Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Normalnie mieliśmy w nocy monsun, lekkie opady. Dosłownie 10 kropel na metr spadło u nas. Także no nie ratuje to. Tutaj idę polem sąsiada. No i na pszenicy takie tylko kropelki, a ziemia jak nie widziała wody, tak nie ma. U Duńczyków na górze, nie wiem czy będziecie widzieli, tam o rzepak na górze już przepala. No co, no nic nie poradzimy. A ja aktualnie idę tu po lewej, jest mój rzepak, tam dalej działka brata. Idę do tej studni ją odkopać. Ostatnio byłem, jest cała zamulona, zasypana. Być może to jest właśnie problem, że ta woda się zgromadziła, woda już odeszła, także więcej pokażę wam, jak będę przy studni. No i dobra, jestem już przy studni. Tam mój kawałek jest dużo wyżej niż ta studnia. I tak ona wygląda. Zobaczcie. Gdzie są dreny? Zakopane. Także odkopujemy. I zobaczcie, jak ziemia pęka z braku wody. Widzicie to? Woda odchodzi i aż cała popękała. No i tutaj jeszcze jest wilgoć, ale tak to wygląda. Jakby ktoś płytki kładł tutaj. Także kamerka na głowę. Co dajemy szpadelkiem, nie? No i dobra, będziemy coś tutaj działać, rzeźbić. Co tu jest w ogóle? Ta studnia jest cała przestawiona. Już mamy efekt, co się wydarzyło. Coś niedobrego się stanęło. No i dobra. Studnia odkopana. Jest cała przesunięta. Nie wiem, jakby była czymś zahaczona.
Zobaczcie. Stamtąd wychodzi rura główna, co idzie aż do Duńnów. A tu jest ta wyjściowa gruba, co idzie przez moje pole, część sąsiada pole i moje, i wychodzi do łąki, do rowu. No i tej rury po prostu nie ma. Studnia musiała być przesunięta i ten krąg po prostu musiał zdusić całą tą rurę. Wiadomo, woda była, ciśnienie było, wszystko tutaj gdzie przestawione z wodą, muł, zamuliło się, rura zagnieciona, no i po prostu nie było odbioru, no i stąd właśnie efekt zalanego pola. No, odkąd dzierżawimy tutaj, to chyba jest rekord, jeżeli chodzi o zalanie. No ale to się zrobi i będzie wszystko czynne. Także tutaj jakiś worek jest, gdzieś było workiem obkładane. Zaraz odkopiemy, zobaczymy, jak ta rura tam w ogóle wygląda. No i dobra, wszystko mamy. Tutaj studnia się zapadła, jak widzicie. Rozwaliła rurę, spękana rura, odkopałem. Dalej już rura jest prawdopodobnie czynna, no chyba że gdzieś tam jest po prostu zarwana. Tutaj, w tym miejscu, do mnie idzie taki zbieracz, dziesiąteczka, ósemka w środku. Trzeba będzie to wszystko tutaj przyjechać, nie wiem, John Deere ładowarką, wziąć trochę cegieł, ten krąg cały podnieść, obkopać ten mały krąg, co jest w środku i go popoprawiać, tutaj poukładać cegły i dookoła tego kręgu wyłożyć na mijankę na dwie cegły pod ten krąg, żeby on nie siadał, pookrywać plastikami, tutaj worek foliowy założyć na wierzch, albo najlepiej włókninę, żeby woda jeszcze wchodziła. No i powinien być temat zażegnany, więc tutaj jest to do poprawy, więc w najbliższym czasie przyjadę i chyba nie będę nagrywał kolejnej części dnia, tylko to dokończymy już, jak będę, ten odcinek dokończymy, jak będziemy to robić, także nie wiem, kiedy to będzie. Tutaj jeszcze traktorem powinniśmy wjechać, bo tak o tutaj trzeba łyżką odgarnąć, bo nikt tego nie będzie ręcznie odgarniał za bardzo, no i tak będzie łyżka ziemi dookoła, żeby to szpadlem, żeby nie pouszkadzać rur. No i namierzyć ten oto zbieracz do mnie detektorem, czy on jest czynny, jeżeli jest, a najlepiej czynny, nieczynny, jeżeli nawet jest czynny. Tu poprawimy studnię, będzie odbierała wodę. Najlepiej jest, bo on jest płytko na 40 cm. Tutaj gdzieś może być na pół metra i jest go odkopać. Najlepszym rozwiązaniem. Odkopać. I druga sprawa to, już Wam mówię, przełożyć go, wyczyścić błoto z niego, wyczyścić i obsypać jakimś żwirem albo słomą i to będzie wtedy działało i tam temat wody będzie zażegnany, jeżeli tutaj będzie wszystko czynne aż do ujścia. Także kończymy i widzimy się w kolejnej części tego oto odcinka.
A więc witam z kontynuacji tego oto odcinka z melioracji. Przyjechałem John Deere'em, mamy włókno, rury, szpadle, na przyczepie cegły, jak i rury. Także bierzemy się do dzieła, obkopujemy tutaj tą studnię, wyciągamy ją na pasie. No i jak zwykle słaba bateria, trzeba podładować, także ja biorę się do dzieła i widzimy się po prostu później. Patrzcie, jak ziemia pęka. No i dobra, studnię obkopałem ręcznie w koło, bo nie było głęboko na sztycha, więc nie ma sensu tutaj łyżką w koło ryć, potem to zasypywać, równać, także mamy widełki, zmienioną łyżkę na widły, bo to sobie zabrałem. No i podjeżdżamy pod studnię i będziemy zahaczać na widły ją. Mam jeden pas, szkoda, że nie wziąłem dwóch, ale myślę, że jakoś dam radę. Dobra. Także idę wam pokazać, jak to wygląda. No i dobra, studnia obkopana, jak wspominałem przed chwilą. Mamy pas, zakładamy pas i do góry. No i dobra, studnia wisi i wyjeżdżamy.
Rosyjskie rakiety znów blisko polskiej granicy, zaatakowano infrastrukturę kolejową w obwodzie lwowskim. W sierpniu do emerytów trafią czternastki. Dziś rząd zdecyduje o dodatkowym świadczeniu. Baseny, galerie sztuki, boisko do koszykówki to i wiele więcej ma wyjątkowy statek, który właśnie zawitał do portu w Gdyni.
Dobra, wyjeżdżamy.
A do studia Vox FM zawitała Aleksandra Kozera. Dzień dobry.
Dzień dobry.
11 na zegarach, czas na wiadomości.
Rosyjski atak rakietowy w pobliżu granicy z Polską wymierzono w infrastrukturę kolejową, informują władze obwodu lwowskiego.
Studnia jest z boku. No i trzeba obkopać i to wszystko naprawić teraz.
Pociski spadły w rejonie.
No i dobra, prace przebiegają jako tako. Tutaj ten rurociąg, co idzie do mnie, jest cały zabity. Przełożyłem 3 rury. No ale najważniejszym elementem na razie jest nie przekładanie rur, tylko poprawienie studni. Tutaj u sąsiada wstawiłem plastik. Rura idzie tam, ale u niego rura nie ma jak się połączyć, bo tu gdzie wszędzie kopię i szpilkuję, aż do końca jest pogruchotana, bo idzie gdzieś na około 25-30 cm. No i wszędzie jak szpilką nie idę, to jest po prostu zgruchotana. Powiem mu, zadzwonię, że tutaj będzie musiał sobie to, jak oczywiście będzie chciał, musi sobie kupić plastika i położyć. Ja ogólnie robię odpływ, żeby tu od sąsiada stąd woda nie zalewała mnie tam. Jeszcze ciekawe, czy ta gruba rura, którą tutaj położyłem dwusetkę, widzicie, też była zgruchotana cała, bo studnia się przesunęła. Co idzie tam, gdzie spuszczałem wodę, gdzie mam kontrolkę z kominkiem.
Zobaczymy, jak brat przyjedzie zaraz. Mamy włókno, detektor, wsadzimy, namierzymy, czy w ogóle odtąd do kominka przechodzi, bo tutaj ta rura też jest płytko. No i prawdopodobnie może być też zarwana. No zobaczymy, jak to będzie. Także nie ma co gdybać. Zaraz tutaj przysypuję mniej więcej równo, układam cegły dookoła, zakładam krąg. No i brat ma przywieźć mi klej. No i to trochę pokleimy w koło rur, pęknięcia tego kręgu gdzieś tam gdzie cegły, żeby ta ziemia nie wchodziła z góry, jeżeli zaleje i nie zamulało nam studni. Tylko ewentualne zamulenie występowało z rury, z rur, które po prostu się zbierają w studni. Także na chwilę obecną ja kończę i biorę się dalej za robotę. Wyszło słońce, no dzisiaj nie jest tak gorąco jak wczoraj, no ale słońce wyszło, także no nie ma co gdybać, trzeba działać.
Kredytowej dopłaty do rosnących rat.
No i tak to wygląda. Studnia jest zrobiona, tylko krąg trzeba położyć i zabetonować go. No i co, włożyliśmy włókno, dotąd doszło, no i mamy efekt połamanych rur. Dalej też widać są poszczerbione. Także tutaj jak te pole wzięliśmy obok, ja i brat, i tutaj sąsiad, gdzie jego studnia jest właśnie, gdzie teraz się znajdujemy. Wpychaliśmy włókno, jak były ugory, no i to wszystko przechodziło, woda szła. No a teraz, nie wiem, pozarywali, nie wiem czym to, czymś głęboko robili. Orać nie orzą, tylko bezorkowo, bądź jakimiś maszynami bezorkowymi. No. Odkopujemy, żeby rur nie uranić. Także poprawiamy po sąsiadach, aby u nas wody nie było. Robimy też dobrze sąsiadom, no ale żeby zrobić sobie, musimy zrobić komuś dobrze. No i taka to robota właśnie.
You and I so close, I dream of. You cannot realize it's so painful. You know I always wait for you, but we can't stop us falling, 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 falling down. Hold my hand, stop falling, stop falling down, down.
No i dobra, mili państwo, mamy rury poprawione, te co połamane. Szokisiowa przywiozła rury i kepsy. Mamy wyłożone, u sąsiada też podłączyliśmy, znalazłem rurę głębiej. Hop! Do tyłu! Hop! Poczekaj. Bella ciao. Co? Dało się. No tutaj cegły wejdą, patrzę, nie? Żeby podklejać to.
Mam w planie. O, tam kurczaczek wejdzie. Mam w planie. O tak o. Żeby było na tym.
Potrzebuję młotka.
Pękło. No i dobra, mamy studnię już osadzoną, obsypaną. Tutaj brat wróci jeszcze jeleniem, bo te wszystkie gruzy, kamienie, co wkoło studni było, jeszcze za czasów PGR-u, też musieli tą studnię rozjechać. I to bardzo mocno, bo pod spodem wkoło była druga studnia, kawałki od tego mniejszego kręga. No i podejrzewam, że ten górny krąg obkopali, wkoło zostawili. No i przywieźli ten większy, bo studnia pierwotnie była ta wąska. Mamy dwie warstwy cegieł ułożone. Tak to wygląda. Udało się tam, jak wspominałem, już nie wiem, czy wspominałem. U sąsiada pierw myślałem, że nawet mu dzwoniłem, że ma pogruchotane dreny. Co się okazało? Studnia była podniesiona 10 cm. Rura, która była zarwana i było pełno kawałków. Po odkopaniu i wstawieniu tego plastika, w razie w, żeby sobie kupił kabla i dołożył. Odkopując, okazało się, że drena jest dużo, dużo niżej i musiałem z bratem opuścić tą studnię, tą część studni. Mamy klej, zaraz rozrobimy, to wszystko ładnie obkleimy, tam w koło rur pozaklejamy, żeby gdzieś się po prostu nie zamulała od zewnątrz. No i to będzie już funkcjonować jakiś czas. Do pierwszej jakiejś awarii gdzieś na polu po zarwaniu, albo po prostu gdzieś po najechaniu ciężkim sprzętem w mokrych warunkach. Także tutaj jest wszystko czynne. Odtąd od sąsiada włókno dochodzi do nas. Tam gdzie ja spuszczałem, trójnik miałem. Tu ta nitka idzie u niego, więc prawdopodobnie będzie czynna, bo jest mała rura. Ona jest dużo głębiej niż ta grubsza, bo ma mniejszy po prostu obwód. No i ten sączek, co u mnie idzie, tutaj poprawiłem, bo był zaciśnięty koło studni. No i tam jest kwestia tego, czy jest zamulony, czy nie. Teraz nie ma wody. No i w takie małe rury nie powinno się wpychać włókna, bo się doprowadzi do zatkania. Najlepiej jak jest woda, no ale zobaczymy. O, brat wraca. Zobaczcie, jeszcze do niedawna metr wody, jezioro, a dzisiaj można śmiało śmigać.
Myślałem, że to beton, a to jest ziemia, po prostu ta spękana. Zabieramy szpadle, łopaty. Także on zasypuje, ja się biorę za mieszanie kleju. No i dobra, moi mili, tutaj co ode mnie idzie rura ósemka. Na siodełku w tym miejscu było tąpnięcie poprawione plastikiem. U mnie na polu już znaleziona rura odkopana. Będzie wstawiona rewizyjna mała studzienka. Także temat wody, mam nadzieję, że... Także temat wody będzie prawdopodobnie już zażegnany. Co? Myślę, że na dzisiaj chyba to tyle. Także trzymajcie się i do usłyszenia w następnym.